Rozpoczęła się piesza pielgrzymka diecezji radomskiej do Częstochowy. Pątnicy z Radomia i diecezji na pielgrzymkowy szlak wyruszyli już po raz trzydziesty drugi. W tym roku pielgrzymka odbywa się pod hasłem Jan Paweł drugi – świadek wiary, nadziei i miłości.
Od wczesnych godzin rannych drogi ze wszystkich radomskich parafii prowadziły w jedno miejsce, na plac obok Wyższego Seminarium Duchownego przy ulicy Młyńskiej. To tu odprawiona została uroczysta msza święta inaugurująca trzydziestą drugą pieszą pielgrzymkę diecezji radomskiej na Jasną Górę. Eucharystii przewodniczył biskup ordynariusz diecezji radomskiej Henryk Tomasik.
Daj mi uśmiech twój jasny, pełen Boga, abym znowu odżyła na nowo, aby nie przygniotła mnie trwoga.
Bo jest to takie piękne doświadczenie Kościoła w drodze. W ogóle jest to także symbol życia człowieka. Człowiek jest wciąż w drodze, wciąż zmierza do jakiegoś celu. Pielgrzymka pomaga nam uświadomić sobie ten wymiar człowieka, wyznaczenie kierunku, wyznaczenie także drogi, także dobieranie środków do tego celu. Pielgrzymka jest także pięknym doświadczeniem Kościoła, który się modli i to jest najważniejsze. Pielgrzymkę nazywamy rekolekcjami w drodze. To jest czas przede wszystkim uwielbienia Pana Boga, wyznania wiary, czas modlitwy. To jest także okazja, aby przypomnieć prawdę o obecności Matki Najświętszej w historii zbawienia, w historii Kościoła. Oczywiście jest to także piękne doświadczenie wspólnoty wierzących.
Wtedy razem pochylimy się nad tymi wielkimi, pięknymi prawdami wiary, które przybliżał w taki wspaniały sposób Ojciec Święty Jan Paweł drugi.
W tym roku pątnicy radomskiej pielgrzymki wędrują na Jasną Górę pod hasłem Jan Paweł drugi – świadek wiary, nadziei i miłości.
Jest kilka powodów takiego hasła. Po pierwsze, że przygotowujemy się aktywnie do beatyfikacji Jana Pawła drugiego.
Proszę trochę tam dalej.
Po drugie, że Jan Paweł drugi staje się jakby nowym świadkiem dzisiaj, na nowo odczytywanym w świecie, w którym trochę pogubiliśmy się w wartościach, w priorytetach, w tym, co, co jest istotne, co nie jest istotne, jaka jest rola rodziny, bycia młodym, bycia kapłanem, rola cierpienia i, i, i jego znaczenia w życiu społecznym.
Kochani, proszę bardzo, schodzimy szybciutko z drogi. Grupa numer trzynaście, proszę bardzo, idziemy tam już w stronę ogrodzenia, skręcamy w prawo.
I te wszystkie tematy, chcemy do nich wrócić, chcemy na nowo je przeanalizować, ponieważ spuścizna, jaką otrzymaliśmy jako, jako prezent, jako dar od tego wielkiego świadka i wielkiego mistyka dwudziestego, dwudziestego pierwszego wieku jest po prostu ogromna.
Po uroczystej mszy świętej pielgrzymi ruszyli na szlak ulicą Starokrakowską w kierunku Kowali. To grupy dwóch radomskich kolumn. szóstego sierpnia ku Jasnej Górze wyszli także pielgrzymi ze Skarżyska Kamiennej i Starachowic. Najpóźniej wyruszą pątnicy z Opoczna, bo dziewiątego sierpnia. Wszystkie kolumny pielgrzymki radomskiej spotkają się trzynastego sierpnia w Mstowie. Tam rano zostanie odprawiona msza święta, po której pielgrzymi wyruszą na ostatni, dwudziestodwukilometrowy etap. Około godziny szesnastej wejdą na Jasną Górę. Osiem dni marszu, średnio dwadzieścia trzy kilometry.
W upale i nierzadko w deszczu, walcząc z własnymi słabościami, ale w grupie łatwiej.
Los pielgrzymi jest nie, nie do przewidzenia. Nie wiemy, gdzie będziemy spać, nie wiemy, czy będziemy ugoszczeni, nie wiemy, czy ktoś nas poczęstuje, czy nas nie poczęstuje, ale to nie jest najistotniejsze. Kiedy patrzę na tych ludzi, którzy już przygotowują się do mszy rozpoczynającej pielgrzymkę, to, to tam jest cały, cały zasób, cała nadzieja i w ich serca, cała, sercach cała nadzieja, którą niosą na Jasną Górę i te sprawy, które chcą przemodlić, przemyśleć.
No my tutaj.
W dobie Polski podzielonej przez krzyż i nachalnego wchodzenia polityki w butach w obszar wiary, piesza pielgrzymka na Jasną Górę staje się znakomitą okazją do wyciszenia, do refleksji nad znaczeniem symboli wiary i do wewnętrznej pracy nad sobą podczas rekolekcji w drodze. Dariusz Osiej, Teledziennik.
Po mojej lewicy znalazł się też brat. E, brat już e,